Czy myślicie, że kiedy przychodzą mrozy, wasza pryzma kompostowa zapada w zimowy sen, zamieniając się w bezużyteczny lodowy monolit? Większość działkowców po prostu się na to godzi i zostawia organikę na pastwę zamarznięcia. A co jeśli powiem wam, że zima to nie wyrok, ale wyjątkowa szansa na stworzenie najcenniejszego, prawdziwego, czarnego złota dla waszego ogrodu? I że dobrze zorganizowana pryzma może dosłownie wrzeć od środka, nawet gdy dookoła mamy zaspy po kolana? W tym wideo przeanalizujemy wszystko od A do Z, jak uruchomić i podtrzymać gorący kompost zimą, jakie sekrety stosują doświadczeni ogrodnicy i jak uniknąć fatalnych błędów, które zamienią wasze resztki organiczne w zamarznięte wysypisko. Zostańcie z nami, będzie gorąco. Zanim zaczniemy budować naszą zimową fabrykę nawozów, przypomnijmy sobie na moment, czym właściwie jest kompost. To nie jest zwykły stos śmieci. To jest żywy, oddychający organizm. Cała metropolia dla miliardów mikroorganizmów, bakterii, grzybów i innych maleńkich pracusiów. To właśnie one przetwarzają materię organiczną w życiodajną próchnicę. I tak jak każda żywa istota, potrzebują one do aktywnego życia i pracy czterech rzeczy: jedzenia, wody, powietrza i ciepła. Latem nie ma z tym problemu, ale zimą głównym czynnikiem ograniczającym jest oczywiście chłód. Kiedy temperatura spada poniżej 5 stopni Celsjusza, aktywność większości drobnoustrojów gwałtownie spada, a przy zerze zupełnie zasypiają. Naszym głównym zadaniem na zimę jest stworzenie wewnątrz pryzmy takich warunków, by mikroby mogły same się ogrzać. Ten proces nazywamy kompostowaniem na gorąco. Dzięki burzliwej aktywności tych mikroorganizmów temperatura w centrum pryzmy może wzrosnąć nawet do 60, a nawet 70 stopni. To wystarczy, by proces rozkładu nie ustawał, nawet podczas największych mrozów. Zatem zacznijmy od obalenia głównego mitu. Wielu ogrodników uważa, że kompost zimowy to tylko magazyn resztek organicznych do wiosny. Mówią, nawrzucam odpadów, a z pierwszym ciepłem wszystko samo zacznie działać. To jest podejście fundamentalnie błędne. Jeśli będziecie po prostu zrzucać resztki kuchenne w jedno miejsce, nie otrzymacie kompostu, lecz zamarzniętą, śmierdzącą bryłę, która wiosną będzie bardzo długo rozmarzać i ostatecznie zamieni się w obrzydliwą, śluzowatą maź. Kompostowanie zimowe wymaga nawet większej uwagi i zrozumienia procesów niż kompostowanie letnie. To nie jest magazyn, a aktywny bioreaktor, który trzeba odpowiednio uruchomić i nieustannie utrzymywać w gotowości. Waszym celem nie jest przechowywanie odpadów, ale wymuszenie, by przetwarzały się one tu i teraz. Wyobraźcie sobie piec, do którego trzeba ciągle podrzucać odpowiednie paliwo we właściwych proporcjach. Właśnie tego będziemy się uczyć.
Zapomnijcie o pasywnym składowaniu. Przechodzimy do aktywnej produkcji. Wszystko zaczyna się od solidnych podstaw, a w naszym przypadku od wyboru idealnego miejsca. Wyobraźcie sobie, że wasz kompostownik to mały domek dla miliardów mikroorganizmów, a zimą musi im być w nim jak najcieplej i najprzytulniej. Idealna lokalizacja dla zimowego kompostownika to kąt działki osłonięty od mroźnych północnych wiatrów, na przykład przy południowej ścianie domu, stodoły lub za szczelnym ogrodzeniem. Wiatr to największy wróg ciepła, dosłownie wyciąga on cenne stopnie z waszego kopca. Ponadto warto, aby to miejsce było przez kilka godzin dziennie ogrzewane zimowym słońcem. Owszem, jest go niewiele i nie grzeje tak mocno jak latem, ale każda dodatkowa energia jest na wagę złota. Upewnijcie się również, że do kompostownika jest wygodny dostęp zimą, ponieważ będziecie musieli regularnie dorzucać do niego nowe porcje materii organicznej. Nie stawiajcie go w najdalszym kącie, do którego będziecie musieli przedzierać się przez zaspy śniegu. Przemyślana lokalizacja to już połowa sukcesu w walce o zimowe ciepło. W świecie kompostowania zimowego rozmiar ma naprawdę kluczowe znaczenie. Mała pryzma materii organicznej przemarznie na wylot w ciągu jednej mroźnej nocy i żadne procesy w niej się nie uruchomią. Aby kompost mógł się sam nagrzewać, potrzebuje odpowiedniej objętości. Minimalny zalecany wymiar dla zimowej pryzmy kompostowej to 1 metr sześcienny, czyli metr szerokości, metr długości i metr wysokości. A jeszcze lepiej, jeśli będzie to 1,5 na 1,5 na 1,5 metra. Dlaczego tak się dzieje? Cała tajemnica tkwi w stosunku powierzchni do objętości. Duża masa wolniej stygnie i znacznie lepiej zatrzymuje ciepło, które jest generowane w jej centrum w tak zwanym jądrze. Zewnętrzne warstwy pryzmy, te o grubości 20-30 cm, mogą swobodnie zamarzać i służyć jako naturalna izolacja termiczna. To taki swoisty płaszcz ochronny, który zabezpiecza gorące jądro przed zimnem. Jeśli wasza pryzma będzie zbyt mała, przemarznie na wylot, a życie mikrobiologiczne w niej ustanie aż do wiosny. Zatem, jeśli poważnie myślicie o kompostowaniu zimowym, nie skąpcie, gromadźcie materię organiczną i budujcie duży, solidny pryzmy. Przejdźmy teraz do kwestii konstrukcji. Co lepiej sprawdzi się zimą? Otwarta pryzma kompostowa czy zamknięty kompostownik skrzyniowy? Obydwa rozwiązania mają oczywiście swoje wady i zalety. Pryzma kompostowa to opcja najprostsza i najtańsza. Łatwo ją uformować, łatwo przerzucać, a jej rozmiar jest praktycznie nieograniczony. Ma jednak tę wadę, że jest bardziej narażona na wiatr i szybciej wytraca ciepło. Zamknięty kompostownik, zwłaszcza ten wykonany z grubych, solidnych desek lub mający podwójne ścianki, znacznie lepiej chroni masę kompostową przed zimnem i wiatrem.
Wygląda też znacznie bardziej estetycznie i schludnie. Ma jednak pewne minusy. Ograniczona pojemność oraz trudność w przerzucaniu i mieszaniu zawartości, zwłaszcza w okresie zimowym. W przypadku surowego klimatu idealnym rozwiązaniem bywa często wariant hybrydowy. Jest to duży trójdzielny pojemnik zbity z desek. Taki podział pozwala na bieżące gromadzenie nowej materii organicznej w jednej sekcji, w drugiej zachodzi aktywne rozkładanie i dojrzewanie, a w trzeciej czeka już gotowy, dojrzały kompost. Ważne jest, aby taki pojemnik nie posiadał dna. Dzięki temu zapewniamy stały kontakt z podłożem i dostęp dżdżownicom. Natomiast przednia ściana powinna być koniecznie demontowalna, co znacznie ułatwi nam pracę. Przygotowanie zimowego kompostu jest trochę jak budowa domu. Wszystko zaczyna się od solidnego fundamentu, który musi zapewniać odpowiedni drenaż i stały dopływ powietrza od spodu. Nigdy nie układaj kompostu bezpośrednio na gołej ziemi, zwłaszcza jeśli jest już przemarznięta. Na dno przyszłego kompostownika koniecznie połóż tak zwaną warstwę powietrzną o grubości 15 do 20 cm. Idealnie nadadzą się do tego grube gałęzie, posiekane łodygi słonecznika lub kukurydzy albo zrębki. Ten spód pełni dwie kluczowe funkcje. Po pierwsze, zapobiega zbiciu się dolnych warstw kompostu pod własnym ciężarem i odcięciu dostępu tlenu, który jest niezbędny do procesu gorącego rozkładu. Po drugie, działa jako drenaż, odprowadzając nadmiar wilgoci, jeśli nagle nadejdzie odwilż albo przesadzisz z podlewaniem. Zastój wody u podnóża pryzmy zimą to prosta droga do jej zakwaszenia i zamarznięcia. Zatem zapamiętajmy regułę numer 1. Zaczynamy od luźnej, przepuszczalnej poduszki z grubego materiału organicznego. Kluczem do udanego kompostowania, zwłaszcza zimą, jest utrzymanie odpowiedniego balansu między dwoma rodzajami składników, tymi zielonymi i brązowymi. Zobaczmy, co dokładnie kryje się pod tymi nazwami. Składniki zielone to wszystko, co jest bogate w azot. Azot pełni rolę paliwa, jest białkowym pokarmem dla mikroorganizmów, co z kolei sprawia, że gwałtownie się namnażają i wydzielają ciepło. Do zielonych zaliczamy odpady kuchenne, obierki z warzyw i owoców, świeżo skoszoną trawę, a także obornik i pomiot ptasi. Składniki brązowe to natomiast materiały zasobne w węgiel. Węgiel to materiał budulcowy dla ciał mikrobów i stanowi fundament przyszłej próchnicy. Dzięki niemu struktura kompostu jest luźna i przewiewna. Do brązowych wliczamy suche liście, słomę, trociny, zrębki, a także papier i tekturę. Idealne proporcje objętościowe wynoszą w przybliżeniu 2 do 3 części brązowych na jedną część od zielonych.
Jeśli składników zielonych będzie za dużo, pryzma stanie się śliska, zbita, zacznie gnić i nieprzyjemnie pachnieć. Natomiast jeśli przesadzimy z brązowymi, proces będzie przebiegał bardzo powoli, a sama pryzma nie będzie w stanie się nagrzać. Utrzymanie tego balansu to po prostu podstawa podstaw. Zimą praktycznie jedynym stałym źródłem zielonych, czyli składników azotowych, są nasze resztki kuchenne. Świeżej trawy już nie ma, więc każde wiadro pełne obierek jest dosłownie na wagę złota. Można tam wrzucać niemal wszystko. Obierki warzywne i owocowe, fusy z kawy, zużytą herbatę, a także skorupki jaj. Aby przyspieszyć proces kompostowania, warto rozdrobnić odpady, zanim trafią do kompostownika. Im mniejsza frakcja, tym szybciej poradzą sobie z nią mikroorganizmy. Mamy jednak listę produktów zakazanych. Absolutnie nie wolno dodawać do kompostu mięsa, ryb, kości, nabiału ani tłuszczów. Chociaż to też materia organiczna, ich rozkład przyciąga gryzonie, powoduje silny, nieprzyjemny zapach i może prowadzić do rozwoju patogenów. Należy również unikać skórek cytrusów i bananów w dużych ilościach, zwłaszcza jeśli zostały one potraktowane środkami chemicznymi. Odpady kuchenne zbieraj do osobnego, szczelnie zamykanego pojemnika i wynoś do kompostownika regularnie, najlepiej raz lub dwa razy w tygodniu. Dzięki temu unikniesz fermentacji i nieprzyjemnego, kwaśnego zapachu w ciepłym domu. Jeśli chodzi o komponenty zielone, zimą zazwyczaj wiemy, co z nimi zrobić. Ale skąd wziąć wystarczającą ilość tych brązowych? Musisz o tym pomyśleć z wyprzedzeniem, już jesienią. To twój strategiczny zapas węgla na całą zimę. Idealnym rozwiązaniem są suche, opadłe liście. Zbieraj je do dużych worków i ustaw tuż obok kompostownika. Liście nie tylko dostarczają węgiel, ale też świetnie napowietrzają i strukturyzują kompost. Innym świetnym materiałem jest słoma lub siano. Jeśli masz do nich dostęp, stanowią doskonałą bazę. Nadają się też drobne gałęzie po przycinaniu drzew, pod warunkiem, że je rozdrobnisz w rozdrabniaczu. W ostateczności możesz użyć trocin lub wiórów, ale musisz z nimi uważać. Mają tendencję do zbrylania się i zakwaszania kompostu. I oczywiście nie zapomnij o kartonie i papierze, ale tylko tym bez kolorowego druku i taśmy klejącej. Podarte kartony, ręczniki papierowe, wytłoczki po jajkach – to wszystko jest znakomitym węglowym pokarmem dla mikroorganizmów. Najważniejsza zasada: trzymaj swój zapas brązowych w suchym miejscu, żeby nie zamienił się w zamarzniętą lodową bryłę. Żeby nasz zimowy piec, czyli kompost, zaczął grzać, musimy go najpierw odpowiednio rozpalić. Zwykłe wymieszanie resztek kuchennych z suchymi liśćmi może nie wystarczyć, by dać mu ten niezbędny impuls startowy do rozgrzania, zwłaszcza gdy na dworze panuje już mróz. Dlatego, by ruszyć z tym procesem, potrzebujemy mocnego aktywatora.
Takiej swoistej zapałki do naszej pryzmy. Najlepszym naturalnym aktywatorem jest świeży obornik od zwierząt roślinożernych. Krowi, koński, króliczy albo ptasi pomiot. Zawiera on mnóstwo azotu i jest już zasiedlony przez niezbędne nam mikroorganizmy. Wystarczy dodać zaledwie jedno lub dwa wiadra obornika do środka pryzmy podczas jej tworzenia, by uruchomić gwałtowną reakcję z wydzielaniem ciepła. Jeśli nie mamy dostępu do obornika, możemy użyć innych rozpalaczy. Na przykład polewając warstwy kompostu roztworem mocznika, czyli karbamidu albo saletry amonowej. Można także zaopatrzyć się w specjalne biopreparaty, czyli przyspieszacze kompostowania dostępne w sklepach ogrodniczych. Zawierają one skoncentrowane szczepy efektywnych mikroorganizmów, które pomogą błyskawicznie uruchomić cały proces rozkładu. Skoro mamy już zebrane wszystkie składniki, możemy przystąpić do budowy pryzmy. Prawidłowe ułożenie zimowego kompostu bardzo przypomina przygotowywanie ciasta warstwowego. Nie możemy po prostu wrzucić wszystkiego na jedną kupę. Musimy układać warstwy na przemian, by zapewnić równomierne rozmieszczenie składników zielonych i brązowych, a także zagwarantować odpowiedni dostęp powietrza. Zaczynamy od warstwy drenażowej wykonanej z gałęzi. Następnie kładziemy warstwę materiałów brązowych, np. suchych liści o grubości około 15 do 20 cm. Lekko ją zwilżamy. Na liście wykładamy warstwę zieloną ze zgromadzonych odpadków kuchennych o grubości 5 do 7 cm. Jeżeli posiadamy obornik lub inny aktywator, dodajemy go właśnie w tym momencie. Następnie kładziemy ponownie warstwę brązową, a potem znów zieloną. Kontynuujemy ten proces, aż skończą się materiały organiczne albo osiągniemy docelową wysokość pryzmy. Każdą warstwę materiałów brązowych możemy delikatnie przysypać ziemią ogrodową. Dzięki temu wprowadzimy do kompostu pożyteczne bakterie glebowe. Woda to źródło życia, a dla mikroorganizmów w kompoście jest równie kluczowa jak dla nas. Optymalna wilgotność masy kompostowej powinna wynosić około 50 do 60%. W dotyku powinno to przypominać dobrze wyciśniętą gąbkę. Jest wilgotne, ale jeśli ściśniesz grudkę w dłoni, woda nie wycieka. Utrzymanie tej wilgotności zimą jest trudniejsze niż latem. Z jednej strony mroźne powietrze jest bardzo suche i może wysuszać pryzmę. Z drugiej strony nadmiar wilgoci jest śmiertelnie niebezpieczny, ponieważ mokra masa szybko zamieni się w lód. Dlatego zimą kompost podlewamy bardzo ostrożnie i tylko ciepłą wodą. Zimna woda tylko zabierze cenne ciepło. Jak to robić? Kiedy dodajesz kolejną porcję suchych, tak zwanych brązowych materiałów, takich jak liście czy karton, delikatnie podlej je małą ilością ciepłej wody z konewki. Odpady kuchenne są zazwyczaj wystarczająco wilgotne same w sobie. Okresowo sprawdzaj wilgotność w centrum pryzmy. Jeśli jest tam sucho, możesz zrobić kilka wgłębień kijem i ostrożnie wlać w nie trochę ciepłej wody. Najważniejsze to nie przesadzić.
Oprócz wody i pożywienia, mikroorganizmy do aktywnego rozkładu, czyli tzw. gorącego kompostowania, potrzebują tlenu. Ten proces nazywamy tlenowym, czyli aerobowym. Bez wystarczającej ilości powietrza w pryzmie rozpoczynają się procesy beztlenowe, anaerobowe, czyli gnicie. Towarzyszy im nieprzyjemny zapach, a co najważniejsze, nie generują one potrzebnego ciepła. Latem, aby zapewnić aerację, kompost regularnie przerzucamy. Zimą jednak każde mieszanie wiąże się ze znaczną utratą ciepła, dlatego należy to robić o wiele rzadziej i z głową. Jeśli nasza pryzma została ułożona prawidłowo, z odpowiednią ilością luźnych materiałów brązowych, bogatszych w węgiel, dostęp powietrza powinien być zapewniony w sposób naturalny. Mimo to raz na 2 do 3 tygodni warto przeprowadzić tak zwaną aerację oszczędną. W tym celu nie musimy przerzucać całego kompostu. Wystarczy użyć długiego pala, łomu lub specjalnych wideł aeracyjnych, by zrobić w pryzmie kilkadziesiąt głębokich otworów, aż do samego dna. Róbmy to delikatnie, jakby lekko poruszając i wzruszając zawartością. Dzięki temu powietrze wniknie w głąb, a masa się nie zbije. Aby zatrzymać cenne ciepło wytwarzane przez mikroorganizmy wewnątrz kompostownika, musimy go porządnie zaizolować. Potrzebujemy swoistego futerka, warstwy ochronnej, która zabezpieczy nasz bioreaktor przed mrozem i wiatrem. Najlepszym i najbardziej naturalnym izolatorem w zimie jest oczywiście śnieg. Gdy tylko spadnie odpowiednia ilość, nie wahajcie się i usypcie duży kopiec wokół kompostownika oraz na jego szczycie. Śnieg dzięki swojej porowatej strukturze jest rewelacyjnym izolatorem termicznym. Pod 20-30 cm warstwą śniegu temperatura będzie znacznie wyższa niż temperatura otoczenia. Jeśli zima jest bezśnieżna, będziemy musieli sięgnąć po inne materiały. Kompostownik można otoczyć ze wszystkich stron workami wypełnionymi suchymi liśćmi lub słomą. Świetnie sprawdzą się też stare koce, dywany, kawałki styropianu lub jakikolwiek inny materiał izolacyjny. Od góry pryzmę można przykryć kawałkiem papy dachowej lub ciemnej folii. To nie tylko zapewni izolację, ale również przyciągnie promienie zimowego słońca, dając tym samym dodatkowe ciepło. Skąd wiedzieć, że cała nasza praca nie idzie na marne i proces w pryzmie kompostowej faktycznie zachodzi? Najpewniejszym sposobem jest pomiar temperatury. Do tego potrzebny będzie specjalny, długi termometr kompostowy. Pamiętajcie, że jego sonda musi mieć co najmniej 50 cm długości. Zwykły termometr zewnętrzny się tu nie nada. Okresowo, najlepiej raz w tygodniu, wbijajcie termometr w sam środek pryzmy i zostawcie go tam na kilka minut. Jeśli temperatura wewnątrz mieści się w zakresie od 40 do 65 stopni Celsjusza, gratulacje. Wasz zimowy kompost pracuje idealnie. Jest to optymalny reżim dla bakterii termofilnych, które wykonują całą główną robotę. Jeśli temperatura spada poniżej 40 stopni, to znak, że proces spowolnił. Może brakuje tak zwanych składników zielonych, wilgoci albo po prostu powietrza.
Jeśli natomiast temperatura przekracza 70 stopni, to też nie jest dobrze. Pryzma może się przepalić, a pożyteczne mikroorganizmy zaczną ginąć. W takim przypadku trzeba ją lekko przemieszać, aby ją schłodzić. Jeden z najczęstszych i najbardziej fatalnych błędów popełnianych podczas zimowego kompostowania to nadmiar wilgoci. Wielu ogrodników, wiedząc, że mikroorganizmy potrzebują wody, podlewa kompostownik tak samo intensywnie jak latem albo bez opamiętania wrzuca tam soczyste odpady kuchenne, zapominając o przełożeniu ich suchym materiałem. Zimą parowanie z powierzchni jest minimalne, a nadmiar wody nie ma po prostu dokąd uciec. W rezultacie masa kompostowa zamienia się w mokrą, ciężką breję. Co dzieje się dalej? Po pierwsze, woda wypiera tlen z porów, co rozpoczyna procesy gnicia beztlenowego. Po drugie, co jest najgorsze zimą, przy pierwszym poważnym mrozie ta mokra masa zamarza, tworząc jednolitą bryłę lodu. Roztopienie takiego lodowca i ponowne uruchomienie procesów wewnątrz jest praktycznie niemożliwe aż do wiosny, dlatego zapamiętajcie, lepiej lekko przesuszyć niż przelać. Zawsze dodawajcie suche, wchłaniające wilgoć brązowe materiały po każdej porcji soczystych odpadów kuchennych. Wilgotność jest waszym sprzymierzeńcem, ale jej nadmiar to śmiertelny wróg zimowego kompostu. Drugim równie powszechnym problemem jest niedobór materiałów brązowych, czyli węglowych. Często wygląda to tak: ogrodnik sumiennie dorzuca do kompostownika wiadra z resztkami kuchennymi, ale zapomina albo po prostu jest zbyt leniwy, by przełożyć je suchymi liśćmi, słomą czy kawałkami kartonu, których zapasy stoją obok w workach. W rezultacie w kompostowniku zbiera się wyłącznie jednolita zielona masa. Do czego to prowadzi? Zachwiany zostaje bilans azotowo-węglowy. Pryzma staje się zbita, lepka i dusi się bez dostępu powietrza. Zamiast prawidłowego, tlenowego rozkładu rozpoczyna się gnicie beztlenowe. Pojawia się nieprzyjemny zapach amoniaku, a to wyraźny sygnał utraty cennego azotu. Taka masa się nie nagrzewa, tylko powoli gnije i kwaśnieje. Wiosną nie otrzymasz sypkiego kompostu, lecz śliską, nieprzyjemnie pachnącą substancję, której wcale nie będziesz chciał dodawać do grządek. Dlatego miej pod ręką swój strategiczny zapas materiałów brązowych i przy każdym dodawaniu nowej porcji odpadów pamiętaj o zasadzie przekładanego ciasta. To jest równie ważne jak same odpady. Co jednak zrobić, jeśli popełniłeś błąd i pryzma kompostowa zamarzła? Nie warto się od razu załamywać i czekać do wiosny. W niektórych przypadkach można ją spróbować reanimować. Przede wszystkim musisz zrozumieć, dlaczego do tego doszło. Najczęściej jest to wynik zbyt małej objętości, nadmiernej wilgoci lub braku gorącego paliwa azotowego. Jeśli pryzma jest mała, należy ją natychmiast powiększyć, dodając więcej świeżej materii organicznej, zwłaszcza obornika lub pomiotu ptasiego, a następnie dobrze ocieplić śniegiem.
Jeżeli natomiast problemem jest to, że pryzma zamieniła się w solidną bryłę lodu, zadanie staje się trudniejsze. Spróbuj wykonać w centrum tej bryły kilka głębokich otworów za pomocą łomu. Następnie wlej w te otwory kilka wiader bardzo gorącej wody, praktycznie w rządku. To może roztopić jej jądro. Natychmiast po tym wsyp do otworów mocny aktywator, świeży pomiot, mocznik lub specjalny biopreparat rozpuszczony w ciepłej wodzie i niezwłocznie przykryj pryzmę grubą warstwą izolacji. Ta metoda nie zawsze działa, ale z pewnością warto spróbować. Dziś w sklepach ogrodniczych jest zatrzęsienie biopreparatów przyspieszających kompostowanie. Często reklamują je, że działają nawet w niskich temperaturach. Czy one rzeczywiście działają zimą? Trzeba jednak pamiętać, że każdy biopreparat to w gruncie rzeczy koncentrat żywych mikroorganizmów lub ich enzymów. I choćby producenci zarzekali się nie wiadomo jak, praw biologii po prostu nie da się oszukać. Przy ujemnych temperaturach te mikroorganizmy, podobnie jak ich dzicy kuzyni w kompoście, wpadają w stan anabiozy. Dlatego wlewanie ich na zamarzniętą pryzmę jest absolutnie bezcelowe. Mogą być jednak bardzo skuteczne jako starter do ruszenia procesu na samym początku, kiedy dopiero tworzymy kompost. Warto je też dodawać w okresach odwilży, gdy temperatura wewnątrz pryzmy wzrośnie powyżej 5, może 10 stopni Celsjusza. Pomogą szybko aktywować procesy i dadzą nowy impuls do rozgrzania. Używajmy więc technologii efektywnych mikroorganizmów, czyli EM z głową, nie jako magicznej różdżki, ale jako pomocnika w sprzyjających temu momentach. Wiele osób zadaje sobie pytanie, co dzieje się z dżdżownicami i innymi pożytecznymi mieszkańcami kompostu zimą? Czy wszystkie giną? Oczywiście, że nie. Te sprytne stworzenia są doskonale przystosowane do przetrwania chłodów. Gdy tylko przychodzą silniejsze przymrozki, większość dżdżownic i innych bezkręgowców migruje do głębszych warstw gruntu, tuż pod kompostownik, gdzie ziemia nie zamarza. Jednakże w prawidłowo działającym, gorącym kompoście zimowym mamy do czynienia z wyjątkową sytuacją. Choć górne i boczne warstwy pryzmy mogą być zamarznięte, w jej ciepłym, rozgrzanym jądrze życie toczy się dalej. Jeśli w mroźny dzień rozkopiemy środek takiego kopca, z zaskoczeniem odkryjemy tam aktywne, pełne życia dżdżownice, które kontynuują swoją niestrudzoną pracę przy przetwarzaniu materii organicznej. Dla nich to prawdziwa ciepła oaza na środku lodowej pustyni. To kolejny pewny znak, że robisz wszystko właściwie. Twój kompostownik stał się nie tylko efektywnym bioreaktorem, ale i prawdziwym zimowym domem dla pożytecznych mieszkańców gleby. A najważniejsze pytanie brzmi, kiedy wreszcie ten kompost będzie gotowy?
Ile czasu potrzeba, żeby kompost zimowy dojrzał? Odpowiedź zależy od tego, jak aktywnie przebiegał u nas proces kompostowania. Jeśli udało nam się utrzymać wysoką temperaturę w pryzmie przez całą zimę, to istnieje szansa, że gotowy, dojrzały kompost będziemy mieli już na początku sezonu ogrodniczego, czyli w kwietniu lub maju. To ogromna zaleta. Będziemy mieli świeżutki nawóz w sam raz na moment wysadzania rozsady. Cechy gotowego kompostu są identyczne jak w przypadku tego przygotowywanego latem. Powinien być ciemny, wręcz czarny, o luźnej, rozsypującej się strukturze, a jego zapach powinien być przyjemny, przypominający leśną ziemię po deszczu. Nie powinniśmy w nim rozpoznawać pierwotnych składników, może poza tymi najbardziej grubymi, na przykład gałęziami. Jeśli jednak proces kompostowania był przerywany, a pryzma okresowo ostygła, to wiosną najprawdopodobniej uzyskamy kompost półdojrzały. To też jest świetny wynik, można go śmiało użyć do ściółkowania albo wykorzystać do budowy ciepłych grządek. Stanie się on doskonałą bazą, która zagwarantuje żyzność naszej gleby w przyszłości. Podsumujmy zatem, jak widzicie, kompostowanie zimą nie tylko jest możliwe, ale to jest naprawdę fascynujący i bardzo korzystny proces. Najważniejsze, co musicie zapamiętać. Wasz kompostownik zimą to nie pasywny magazyn. To aktywny bioreaktor, który rządzi się własnymi prawami. Prawami ciepła, wilgotności, napowietrzania oraz właściwej równowagi azotu i węgla. Tak, to wymaga nieco więcej wysiłku i zrozumienia niż kompostowanie latem, ale nagroda jest tego warta. A teraz mała ciekawostka. Wielu agronomów uważa, że kompost przygotowany powolną zimową metodą jest często nawet lepszej jakości i bogatszy w składniki odżywcze. Procesy zachodzą w nim łagodniej, a cenne pierwiastki nie ulatniają się tak szybko jak w letnim upale. Więc zarządzając tym procesem nie tylko pozbywacie się odpadów, ale tworzycie prawdziwe czarne złoto dla waszego ogrodu. Złoto, które da potężny start waszym roślinom na wiosnę. Dziękuję za oglądanie. Jeśli ten materiał był dla Was przydatny, koniecznie dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić nowych porad i wskazówek ogrodniczych. A teraz pytanie do Was, jak postępujecie z kompostem zimą? Zostawiacie go spać do wiosny, czy też próbujecie utrzymać w nim życie i aktywność? Podzielcie się swoim doświadczeniem w komentarzach. Będzie bardzo ciekawie poczytać.